Nadeszło oczekiwane lato, dwudziesty piąty lipca, czas wyjazdu do Gdańska, miasta historycznego i pięknego, ale dla mnie mało znanego. Jazda samochodem, przemyślenia w czasie podróży, co będzie, jak będzie, na kogo trafię, kogo poznam, jaka pogoda, jaka plaża, morska woda. W samochodzie gitara, tydzień bez gitary to jak bolesne rozstanie z ukochaną osobą. Czy ten czas przeminie jak nieprzyjemny, chłodny, pochmurny wieczór?
Czy jak piękny letni, słoneczny dzień przy ciepłym, przyjemnym morskim wietrze myśli radości przeplatają się z niepewnością.
Czy będzie to miłe wspomnienie, jak spotkanie z naszą ukochaną dziewczyną? Czy rozczarowaniem ośrodek Alma na magicznej, nieznanej
Sobieszewskiej wyspie, która jest jak czar wyczekiwanej, nadchodzącej młodzieńczej pierwszej miłości. Pierwszy dzień pobytu,
ogromna niepewność, pierwsza noc, pierwszy posiłek z nieznajomymi, z każdym dniem coraz lepiej i przyjemniej. Przy stoliku magiczne, początkowo tajemnicze dziewczyny Magda i Ewa, ślicznie śpiewająca Hania, zapalony rowerzysta Marek, no i ja.
Stefan swoją magiczną, przyciągającą kobiety czarną gitarą. Później dojechała i dołączyła jeszcze miła Krysia, obce wcześniej osoby, z których utworzyła się niezła grupa wzajemne uzupełniających się ludzi. Wypoczynek przy szumie morskich fal, śpiew na plaży przy dźwiękach gitary.
Plaża należała do nas, była nasza. Do tego jeszcze śpiew w pokoju z wesołą Agatą i jej koleżanką przy dźwiękach gitarowych strun. Było widać, że
śpiew to ich pasja, zamiłowanie i uwielbienie. Koncert unosił się na cały ośrodek, jak poranna mgła i morska orzeźwiająca bryza.
Miły pobyt z dnia na dzień uciekał coraz prędzej i szybciej. Niestety nadeszła ta chwila, chwila wyjazdu, rozstania, pożegnania. Miło spędzony czas pozostanie na zawsze w pamięci.
Mimo wcześniejszych obaw stał się wspaniałą przygodą i przeżyciem, przygodą, przeżyciem, które zostanie na stałe w naszej pamięci.
Jako pragnienie ponownego wspólnego spotkania. Żegnaj tajemnicza wyspo przy szumie fal. Żegnajcie znajomi, do zobaczenia.